Jakub Madej dla MMA Rocks, ze mną jest Michał Oleksiejczuk po zwycięstwie na gali FEN 17. Cześć, Michał.
Witam wszystkich serdecznie.
No, lepiej nie dało się chyba tego sobie zaplanować, chociaż ten początek był trochę stresujący. Jak do tego podchodzisz?
No tak, masz rację. Ja mam tak, że przysypiam na początku. Dopiero jak gdzieś dostaję, to się budzę. No trzeba nad tym popracować i to zmienić. Potem już zacząłem fajnie czytać walkę. No były trudne momenty na początku, ale potem już poszło, także spokojnie poprawimy to i będzie dobrze.
Jak pracować nad czymś takim tak naprawdę, nad tym początkiem walki? Masz już jakiś pomysł na to?
Tak, mamy tutaj z trenerem Andrzejem, mamy na to sposób, tylko jeszcze potrzeba czasu, tak, żeby to poprawić. No, współpracujemy chyba 2 miesiące dopiero, także i tak już tam wiele się od niego nauczyłem, czerpię cały czas doświadczenie od niego, ale no, mamy czas, także jeszcze popracujemy nad tym. Trener na pewno ma na to sposób, będziemy robić, będzie dobrze.
Dwujęzyczny narożnik, jak to jest właśnie? W dwóch językach mówią do ciebie w narożniku, czy?
Nie, Andrzej mieszka w Polsce od bodajże 8 lat chyba, to nie wiem, może się mylę, ale mieszka już sporo w Polsce, także nie mam problemów. Tutaj mówi dobrze po polsku, także nie mam problemów ze zrozumieniem i dogadujemy się, tak było widać.
No ale tak na rozgrzewce przed walką widziałem, że to taki mieszany trochę język był i to tak myślałem właśnie, że bardziej gdzieś tam wschodnie rejony i myślałem, że ten polski nie jest tak całkowicie dobry.
Jest, także tutaj ja nie mam problemów z rozumieniem tego. Dogadujemy się, wszystko dobrze rozumiem, także okej.
Właśnie o tej współpracy jeszcze powiedzmy, czujesz chyba progres cały czas, jak trenujesz właśnie z tym nowym trenerem?
Tak, w stójce czuję progres bardzo duży. Wiadomo, że to w walkę jeszcze tam nie jest tak łatwo wprowadzić wszystkiego, czego się uczymy, ale myślę, że z czasem będzie jeszcze lepiej. Dzisiaj no, już po tym moim, jak dostałem w twarz, padłem, podniosłem się, to już potem zacząłem tą walkę lepiej czytać. Nawet tam raz kopnąłem, fajnie udało się. No i później już tak trochę rzeczy zrobiłem tych, które przykazywał mi trener.
Kolejne zwycięstwo przed czasem, no i fenomenalna tak naprawdę seria zwycięstw. No właśnie, rośnie na tobie presja tak, żeby nie przegrać teraz walki, jest coraz większa taka presja. Jak ty do tego podchodzisz, jak ty to odczuwasz?
No, żeby tam nie oszukiwać i tutaj nie udawać, no to wiadomo, że presja jest, tak? Wiadomo, im więcej tych zwycięstw, tym się z hukiem potem może spaść większym, ale tutaj myślę, że staram się o tym zapominać już przed pojedynkiem i już potem w klatce już o tym nie myślę, no.
Jeśli się noga powinie, no to wrócę na pewno, wrócę i mądrzejszy i będę się dalej bił. Także tutaj wiadomo, że nie będę wygrywał cały czas. Chciałbym, ale to rzadko spotykane raczej w MMA, żeby mieć nieskazitelny rekord.
Teraz walka dla Fenu, wcześniej dla TFL-u. Wiesz już, gdzie następna walka będzie, czy może inne trzy literki wybierzesz?
<laughs> Nie, wiesz, tak szczerze, teraz to będę walczył na pewno na TFL w październiku i tam myślę będzie mocne nazwisko z tego, co rozmawiałem z Jackiem. Będzie mocne nazwisko, także spokojnie teraz odpoczniemy trochę, potem się weźmiemy znowu za ciężką pracę i w październiku się pojawię w oktagonie.
Ja tam słyszałem zakulisowo, że to ma być jakaś duża gala ponoć.
No tak, ale też szczerze powiedziawszy nie znam tam szczegółów. No nie, na razie niech zostanie tajemnicą, potem zobaczymy.
Ale to już rywal pewnie za granicę będzie sprowadzany, bo z Polski raczej.
Tak, tak, za granicy. Jeśli to wyjdzie, to będzie dobre starcie, mocne starcie, także czekamy.
Po ostatniej walce pytałem cię o wagę, teraz też zapytam. Mówisz, że zbijasz ze stu kilku kilo, teraz też to tak wyglądało?
Nie, nie, teraz właśnie nie zbijałem z tylu kilogramów. Tutaj moja dietetyczka postarała się o to, żebym ważył tak na co dzień 98 kilogramów i powiem szczerze, że na pewno to jest lepsze, tak? No po co mam bić tyle kilogramów i się męczyć, jak mogłem sobie tutaj dietą spokojnie utrzymać wagę i potem sobie zejść z wody. Także nie widzę na razie powodów tam, żeby zbijać z tej wagi. No mam też dużo atutów w tej kategorii wagowej, także zostajemy tutaj, tak? I mięśnie czy tam jakieś postura to nie wygrywa, tak jak dzisiaj zobaczyliście, nie?
Okej, z mojej strony chyba to wszystko, chociaż miałem jeszcze jedno pytanie, ale zapomniałem. Najwyżej dogramy później. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, chwila dla ciebie.
No dziękuję mojemu narożnikowi, dziękuję Konradowi, Andrzejowi, dziękuję Tomkowi, mojej dietetyczce Ance, mojemu bratu, rodzicom, no i sponsorom, którzy mnie wspierali, Szklarnie i DMC, Konrad Gębacki, przewozy transportowe, Wikibus, Klub Konesera, firma Bausil, restauracja Akuku, no i kogo tam pominąłem, to przepraszam. Mam nadzieję, że nie będziecie źli.
Przypomniałem sobie pytanie. Wtedy pytałem cię też o wyjazdy do innych klubów. No i chyba nie ma czego zmieniać tak naprawdę, no bo trenując w Łęcznej, rezultaty są fenomenalne.
No ja jeżdżę bardzo dużo, także
Znaczy właśnie miałem na myśli, sorry, że ci przeszkodziłem, oprócz tych wyjazdów jeszcze gdzieś indziej.
tak, jeżdżę do S4, także pozdrawiam chłopaków też serdecznie, że pomogli mi tutaj w sparingach, w przygotowaniach. Także tam porobiliśmy z Damianem Janikowskim i z resztą ekipy, z Marcinem Prachnią. Tam sparingi, wiadomo, super. No, nad moją stójką czuwa Andrzej, także czuję progres i nad moim parterem tutaj, nad takim pełnym MMA czuwa Konrad. No także dziękuję im i na razie nie widzę sensu. Dobrze się czuję, jestem u siebie w domu, także na razie na spokojnie. Jest dobrze, na razie jest dobrze.
Dziękuję bardzo.